Zauważyłem, że chyba jako jedyny z młodzieżówek zadawałem pytania no takie niezahaczające o ideologię i na moje pytania właśnie no, najmniej odpowiedzi uzyskałem ze wszystkich i chciałem się podzielić taką właśnie refleksją może na koniec i dobrą poradą, żeby, no i pan, bo rozumiem, ale żeby reszta też Konfederacji zajęła się zamiast ideologią takimi realnymi problemami Polaków, realnymi inwestycjami i może wtedy przestaniecie być kojarzeni właśnie ze śmiesznych wystąpień w Sejmie, gagów internetowych, no i może będzie was popierało więcej na przykład osób niż 5%.
Ja bardzo dziękuję panu za pana złote rady. Tutaj się też może zrewanżuję jakąś radą, bo ja ostatnio widziałem sondaż, według którego wyborcy do 29 roku życia to w 12% popierają Konfederację, a w 2% Prawo i Sprawiedliwość, więc bardzo pana przepraszam, ale nie skorzystam z pana złotych rad, co tu robić, żeby trafiać do wyborców czy też do młodzieży, bo nie mam głębokiego przekonania, że wam się to udaje. Natomiast mam głębokie przekonanie, że wykorzystujecie cynicznie, obrzydliwie i bezwzględnie swoje tuby propagandowe, media, które sobie podporządkowaliście, telewizję polską, do prania mózgu starym ludziom, którzy potem na waszych miernych kandydatów głosują. Znaczy wasza partia pierwszy raz w trzeciej RP do tego stopnia postawiła na zmasowaną propagandę mającą na celu tylko i wyłącznie ogłupienie ludzi. I potem macie nadzieję, że ci ogłupieni ludzie na was będą głosować, co niestety w pewnej grupie wiekowej się bardzo obficie dzieje. W związku z czym jeszcze raz powiem, jakby pan tego nie złapał za pierwszym razem, gardzę pana partią, nie chcę mieć nic wspólnego, uważam, że to, co robicie, jest praktycznie zbrodnią, ponieważ doprowadziliście do dziesiątek tysięcy nadmiarowych zgonów, wasza polityka jest obrzydliwa, niszczycie polską gospodarkę, polską wolność i jesteście najgorszą partią, która rządziła w tym kraju od 30 lat. I w związku z czym